No to też, znaczy ja zawsze daję jakąś drugą szansę, drugą, trzecią szansę, tak, żeby spróbować.
I tak, ja też, tak. Uważam, że jakiś czas, okres czasu spróbować.
Tak, żeby zrozumieć też dlaczego.
Mhm.
Ja też zawsze wychodzę z takiej perspektywy ciekawości.
Mhm.
Dlaczego akurat tak jest? No bo może się okazać, że akurat jest teraz jakiś trudniejszy okres w życiu.
Okres. Mhm.
I ja też nie mogę odnosić, wiesz, tempa pracy zawsze do mojego tempa. Ja kiedyś usłyszałam takie fajne porównanie, że w zespole możesz mieć różne rodzaje samochodów, bo każdy samochód, który tam jeździ teraz na ulicy, to jest w stanie osiągnąć taką prędkość 60 km na godzinę, prawda?
Mhm. Tak, to prawda, już jest tak.
No ale zupełnie inaczej to będzie dla Ferrari, prawda? A zupełnie inaczej dla Skody Fabii.
Okej, tak, to jest świetne porównanie.
<laughs> Tak. I w zespole też pewnie są takie osoby. I jeżeli na przykład ktoś jest liderem i jest tym Ferrari i myśli, a ma jednak tam trzy Skody Fabie, tak?
To jest od razu tak.
No to teraz odnosząc jakby, oczekując od innych, że one tak szybko pójdą do przodu, to właśnie nie ma szans, prawda?
Nie ma szans.
Więc to zrozumienie, ta ciekawość, z czego to wynika, że jednak ktoś wolniej pracuje, to dla mnie też jest zawsze pierwszy krok, ale absolutnie też się zgadzam z tym, że no czasem bywa tak, że no nic na siłę i dochodzimy do jakiejś ściany i stwierdzamy, że może to nie jest to miejsce, może to nie jest ten moment i się męczymy po prostu ze sobą przez jakiś czas.
Nie ma szans. Właśnie. Mhm. Tak, dokładnie.
Nie wiem, czy też tak miałaś, że...
Tak, właśnie tak miałam, że to jest takie męczenie, to jest takie ciągnięcie, ciśnięcie, próbowanie, znowu próbowanie, znowu próbowanie i człowiek ma dość.
Mhm.
Po prostu mówi, okej, to lepiej podziękujmy sobie, może tobie będzie gdzie indziej lepiej.
Mhm, mhm.
Mnie na pewno będzie bez tego właśnie ilości ogromnej energii wkładanej, żeby ten samochód jechał w ogóle 60 km, bo on jedzie 30.
Tak. Mhm, mhm.
To o to chodzi. To jest jednak, nie ma problemu, jak ktoś jedzie 50, 65, nawet 45 co jakiś czas, ale jeżeli ten samochód jedzie 30 i nie ma opcji, żeby przyspieszyć, to mówimy,
Okej. Mhm. Mhm, mhm.